Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam dziś na rozkład tygodniowy. Zobaczymy, jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw oczywiście zaczniemy od osób spod znaku Barana. Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października. Jaki będzie ten tydzień dla osób spod znaku Barana? Co może się wydarzyć w tym tygodniu u osób spod znaku Barana? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października. No tutaj karty pokazują być może jakieś większe inwestycje, większe wydatki, jeżeli chodzi o kwestie rodzinne. Jeżeli chodzi o takie kwestie powiązane być może z Twoim otoczeniem, z, nie wiem, z planowaniem rodziny, te karty mogą informować o tym, że być może coś Was przerośnie. Teoretycznie wiecie, że macie jakiś droższy, większy wydatek na rodzinę, ale mimo wszystko jeszcze będzie mało. Bo tutaj karta rycerza monet symbolizuje, że coś jest jeszcze ponad nasze możliwości. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o osoby spod znaku Barana, jeżeli w przyszłym tygodniu um, liczycie się z tym, że będziecie mieć dość duże wydatki, jeżeli chodzi właśnie o jakieś kwestie rodzinne, to tutaj karty pokazują, że mimo wszystko i tak jeszcze będziecie musieli wydać więcej niż się, um, niż zamierzaliście. To teraz byki. Zobaczymy, co tutaj u byków. Byk, jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku byka. Co się może wydarzyć od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku byka? No tutaj karty pokazują, że być może będziecie mieli kontakt albo z um, jakąś osobą, jakimś urzędem um, z daleka, z czymś, um, to może być jakiś urząd powiązany właśnie albo z jakimiś sprawami, które nie, nie, nie będziecie w stanie na przykład załatwić w waszym aktualnym miejscu zamieszkania, tylko właśnie gdzieś dalej będziecie musieli się wybrać i to może być coś powiązanego właśnie z kwestiami finansowymi. Tutaj mam wrażenie, że być może część z Was właśnie będzie załatwiać jakieś sprawy właśnie powiązane z tymi kwestiami finansowymi, z kwestiami bankowymi. Tutaj karty mogą mówić o tym właśnie, że jeżeli chcesz coś załatwić w przyszłym tygodniu, to um, powinnaś, powinieneś um, przede wszystkim właśnie um, pójść w kierunku um, urzędów, które są może troszeczkę dalej, może mają, że tak powiem, jakieś takie większe możliwości, może to nie są, że tak powiem, jakieś regionalne urzędy, może nawet nie państwowe, nasze polskie, tylko gdzieś właśnie może nawet jakieś zagraniczne, może tu też chodzić o jakieś instytucje, że będziecie co po niektórzy coś załatwiać, bądź też tu też może chodzić o jakieś kwestie zabiegowe, kwestie lekarza, lekarza z daleka, dzięki któremu jesteście właśnie w stanie otrzymać to, co chcieliście, bądź też niektórzy z Was mogą mieć właśnie do załatwienia jakieś sprawy powiązane właśnie z lekarzem z daleka, który no, będzie Cię mógł dość słono kosztować, bo tutaj też są karta Króla Monet mówi o takich dość no, dużych wydatkach. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o byki. Teraz bliźnięta. Zobaczymy, co tu u bliźniąt. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku bliźniąt? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku bliźniąt. Co może się wydarzyć w tym tygodniu od osiemnastego do dwudziestego czwartego października? No tutaj karty pokazują, że możecie mieć ciężki tydzień emocjonalny. Możecie poczuć, że jesteście w pewien sposób ograniczeni, że pewne myśli nie pozwalają Wam wyjść poza tą swoją własną strefę komfortu, co będzie powodowało pewne obciążenia, przygnębienie. I tutaj karty pokazują, że zechcecie właśnie w przyszłym tygodniu od tego wszystkiego też odejść. Może cały czas macie właśnie jakąś taką trudną sprawę do załatwienia, z którą nie wiecie do końca, jak sobie poradzić, w którą stronę pójść. Non stop może tkwicie w tym samym schemacie myślowym i to Was jeszcze tym bardziej dołuje. To powoduje, że coś może Was tutaj akurat przerastać. No i tutaj w przyszłym tygodniu bliźnięta stwierdzacie, że chcecie już od tego odejść, macie już tego serdecznie dość. Tak więc tutaj karty mogą wskazywać na to, że to, co było najgorsze, takie wasze um, samopoczucie mentalne, to wszystko już, że tak powiem, mija, bo już chcecie od tego odejść. To teraz raki.
Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Raka? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Raka. Jaki będzie ten tydzień? No tutaj karty pokazują, że mm, możecie, że tak powiem, odnieść zwycięstwo, oszukując albo kogoś, albo samego siebie i to będzie powodowało u Was jakieś ograniczenia. Niby odnosisz zwycięstwo, cieszysz się z tego powodu, choć może właśnie wiesz, że nie do końca fair postąpiłeś bądź postąpiłaś i później masz właśnie jakieś takie um, bardzo negatywne, ograniczające myśli. Tak więc u osób spod znaku raka może się właśnie zdarzyć taka sytuacja, że w pewien sposób kogoś oszukacie i teoretycznie na tym, na tym możecie coś zyskać, ale mimo wszystko to i tak w pewien sposób poczujecie się ograniczeni. To teraz lwy. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku lwa? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października o, dla osób spod znaku lwa. Jaki będzie ten tydzień? O, no tutaj karty pokazują, że w przyszłym tygodniu odezwie się przeznaczenie. Mam wrażenie, że właśnie mm, pierwsze skrzypce będzie grało przeznaczenie. Coś musi się wydarzyć, coś, coś musi mm, odbyć się w waszym życiu, co teoretycznie zmieni je o te sto osiemdziesiąt stopni i pewna kwestia zostanie zburzona i może być taka też sytuacja, że to, co zostanie zburzone, w pewien sposób Was może przerosnąć. Tak więc karta pokazuje, że mm, po pierwsze nachodzi nagła zmiana, która coś burzy i to ta cała nowa sytuacja może Was właśnie tutaj przerosnąć. Możecie nie wiedzieć do końca, jak się zachować, co należy dalej zrobić. Tutaj karty też mogą mówić o, o czymś, o, o, o pewnych właśnie takich kwestiach, z którymi nie jesteście na co dzień zaznajomieni. W pewien sposób możecie się poczuć właśnie troszeczkę gorzej o, od, nie wiem, o, o tej całej sytuacji, od, od tego, co Was aktualnie właśnie może spotkać w przyszłym tygodniu. Tak więc u osób spod znaku lwa no, może być dość ciekawie. To teraz panny.
Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Panny? Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Panny? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie być może urzędowe. Może w przyszłym tygodniu niektórzy z Was będą załatwiać jakieś sprawy urzędowe, które no niestety nie będziecie w stanie jeszcze załatwić w przyszłym tygodniu, bądź też w tym wyznaczonym terminie. Będą tu jakieś opóźnienia. Karty pokazują, żeby, że nie będziecie w stanie czegoś przeskoczyć, nie będziecie w stanie wykonać jakiegoś kroku do przodu i przez to możecie być stratni, możecie coś stracić. Tak więc u osób spod znaku Panny, no tutaj karta pokazuje jakieś takie zawieszenie. To też może chodzić o różnego rodzaju właśnie kwestie powiązane na przykład z jakimiś lekarzami, że czegoś nie będziecie w stanie niestety tutaj przeskoczyć, zostaniecie zmuszeni właśnie do tego, żeby poczekać, że jeszcze to nie jest ta chwila, to jeszcze nie jest ten czas, gdzie należy coś wykonać i przez to właśnie, że nie możecie wykonać kroku do przodu, to tutaj coś tracicie. Tak więc osoby spod znaku Panny no w przyszłym tygodniu mogą się nastawiać na lekkie właśnie opóźnienia w jakichś takich tematach, być może właśnie powiązanych ze zdrowiem, bądź też z urzędami. To teraz wagi. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku wagi? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku wagi. Jaki będzie ten tydzień? Czego mogą się spodziewać osoby spod znaku wagi? No tutaj karta pokazuje jakąś szansę na dodatkowy zarobek, być może na dodatkową pracę. Tak więc jeżeli jesteś osobą, która właśnie szuka czegoś dodatkowego, szuka pracy, to tutaj jak najbardziej w przyszłym tygodniu macie szansę otrzymać jakąś propozycję, która otworzy Wam jakieś nowe drzwi, wejdziecie w zupełnie coś nowego, dzięki temu też będziecie się czuli, że coś wygraliście. Wszystko w każdym razie pójdzie po Waszej myśli. Odniesiecie sukces, jeżeli właśnie chodzi o jakieś kwestie dodatkowego zarobku bądź też dodatkowej pracy. To teraz skorpiony.
Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Skorpiona? Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku Skorpiona? No tutaj karty pokazują jakąś stratę poprzez brak jakiejś wiedzy. Być może czegoś nie będziecie, um, nie będziecie, że tak powiem, nie będziecie posiadali jakiejś tam wiedzy, y, która właśnie może spowodować to, że w pewien sposób mimo wszystko i tak wyjdziecie na swoim. Jest, są czasem takie sytuacje w życiu, że nie wiesz, że czegoś nie wiesz, o, coś na tej zasadzie i dzięki temu, że teoretycznie tracisz na tym, że czegoś nie wiesz, ale możesz na tym też i dużo zyskać. No coś, coś takiego e, mi tutaj przychodzi na myśl, jeżeli patrzę na te karty na przyszły tydzień. Teoretycznie jest strata poprzez brak jakiejś wiedzy, ale mimo wszystko i tak wychodzisz na tym, bo wszystko to, co zamierzasz zrobić, to jesteś w stanie to pokonać, bo tutaj karta poka- mamy na końcu kartę, kartę siły, tak więc możesz wręcz góry przenosić. Tak więc dla skorpionów teoretycznie też to będzie bardzo fajny, udany tydzień. To teraz strzelce. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla strzelców? Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku strzelca. Jaki będzie ten tydzień? No tutaj karty pokazują jakąś informację, jak, jakąś, jakąś wiadomość, jakiś dokument, który może przyczynić się do tego, że będziesz w stanie otrzymać jakieś pieniądze, nie wiem, może jakąś dotację, może też ubiegasz się o coś takiego. Z tym, że tutaj karty pokazują, że w pewien sposób um, musisz się, że tak powiem, um, nie wiem, może nie chwalić tym, że, że coś załatwiasz, że, że starasz się być może właśnie o, o, o jakieś pieniądze, o jakieś dotacje, może, nie wiem, zamierzasz wziąć udział w jakimś konkursie. No tutaj karty pokazują, że jak najbardziej jest szansa otrzymania tego czegoś, czego ty pragniesz i to jest powiązane właśnie z jakimiś pieniędzy, z tym, że musisz, że tak powiem, to wszystko w sobie trzymać, Nie należy się tym chwalić, trzeba przyjąć właśnie taką postawę, tak jak tutaj mamy kartę pustelnika, na spokojnie, tak z głową do tego wszystkiego podejść, a wtedy jak najbardziej masz szansę właśnie na otrzymanie tego, czego się spodziewasz. To teraz koziorożce. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku koziorożca? Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla koziorożców? Jaki będzie ten tydzień? No tutaj karty pokazują, że w przyszłym tygodniu koziorożce mają szansę przejść pewną przemianę. Odpuścicie sobie to, co już Wam nie służy. Nie będziecie chcieli czegoś kontynuować. No, tutaj mm, mogą pojawić się jakieś takie kwestie karmiczne, które w pewien sposób właśnie mogą um, powodować jakieś, um, jak, jakąś, jakąś właśnie taką sytuację ciężkości. Z czymś nie będziecie sobie w stanie poradzić. Coś może właśnie jeszcze powrócić. Być może właśnie przez to, że na przykład, nie wiem, część z Was pracuje nad swoim samodoskonaleniem, może chcecie się zmienić, ale w przyszłym tygodniu właśnie będzie taki moment takiego kryzysu, że stwierdzicie, że może nie warto, nie wiem, powracam do tego, co było kiedyś i to właśnie ta, ta sytuacja, która będzie takim właśnie powrotem, taką transformacją być może właśnie do tego, co było kiedyś, będzie powodowała tutaj u Was pewną ciężkość. Tak więc u osób spod znaku koziorożca, no tutaj karty pokazują, że możecie w przyszłym tygodniu mieć taką sytuację, która będzie Wam ciążyła i to może się właśnie, to może dotyczyć pewnych kwestii, które nie chcieliście zakończyć. Postanowiliście, że jednak dalej tego nie kontynuujecie i to w przyszłym tygodniu może, może mieć właśnie taki swój etap, w którym to wszystko powraca i powoduje u Was właśnie ciężkość. To teraz wodniki. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku wodnika? Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku wodnika? Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października?
Oczywiście nie stosuję odwróconych kart. No tutaj karty pokazują jakieś takie miłe sytuacje, miłe wydarzenia, choć może się przydarzyć um, taka kwestia, że w przyszłym tygodniu możecie mieć kontakt z jakąś osobą taką wycofaną, trzymającą się na uboczu, z tym, że może Wam się wydawać, że ta osoba nie jest do końca szczera. Wy możecie tą osobę poniekąd źle odebrać, możecie mieć w przeświadczeniu to, że w pewien sposób ta osoba może coś w dalszym ciągu ukrywać. Niby jest tutaj fajnie między Wami, ale mimo wszystko coś może Wam nie pasować w tej osobie. Możecie mieć właśnie jakieś takie, nie wiem, błędne założenia, jakieś takie obawy możecie mieć w stosunku do tej osoby, bo nie wiem, może jej zachowanie będzie miało coś takiego, co powoduje u Was pewne właśnie takie obawy, taką niepewność. Tutaj też może się wydarzyć taka sytuacja, że to właśnie Wy w przyszłym tygodniu um, będziecie mieli taki okres w swoim życiu, że tak do końca nie będziecie się czuli w pełni wartościowi. Też możecie mieć właśnie pewnego rodzaju obawy, jeżeli chodzi o, nie wiem, o, o wasz, o, wa, o wasz wizerunek, o waszą aktualną sytuację. Może jest fajnie, ale wy mimo wszystko szukacie tak zwanej dziury w całym i macie jakieś takie właśnie negatywne myśli, negatywne przeświadczenia. Może nie do końca właśnie będziecie się czuli dostatecznie dobrze, dostatecznie wartościowi, jeżeli chodzi o, o ten przyszły tydzień. To jeszcze tylko ryby. Zobaczymy tutaj osób spod znaku ryb. Jaki będzie tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku ryb. Tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego października dla osób spod znaku ryb. No tutaj karty pokazują kwestię jakiejś być może wewnętrznej walki, może coś ukrywacie i um, wyjdą na ten temat pewne plotki. Um, może ukrywacie właśnie, nie wiem, jakąś relację, jakiś związek, ale tak do końca sami nie wiecie, co macie z tym, z tym zrobić. I tutaj no niestety um, Zaczną się plotki, ktoś będzie powielał jakieś informacje, że być może ktoś coś wiedział, ktoś coś słyszał, bądź też to będzie taka sytuacja właśnie, że to Wy dowiecie się na temat pewnej relacji i w przyszłym tygodniu sami nie będziecie do końca wiedzieli, co macie z tym zrobić. Będziecie toczyli właśnie taką wewnętrzną walkę, bo coś, co było przed Wami ukrywane, nagle wyjdzie na jaw i to jeszcze właśnie za sprawą pewnej plotki, bo ktoś Wam przekaże właśnie jakąś taką informację. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie. Życzę oczywiście wszystkim udanego tygodnia i zapraszam na inne moje filmy. Pa, pa!